Cześć, w filmiku o IC Markets, o brokerze, czy właściwie w komentarzach podpowiedziałem, że odpowiem, jak zmienić VPN, żeby dostać się do Globala. Więc najprościej jest zainstalować sobie przeglądarkę Opera. Co prawda można sobie wykupować VPN-y, one kosztują od kilku do kilkunastu złotych na miesiąc, żeby wybrać dowolny IP na całym globie. Natomiast można też użyć przeglądarki Opera, więc klikamy sobie, instalujemy sobie przeglądarkę Opera, otwieramy ją i potem tutaj jest taka zakładka VPN, więc klikamy. Jeżeli tu jest brak ochrony, to proszę bardzo, włączamy ochronę. Co więcej, można sobie, jak jest ochrona włączona, można sobie wybrać, gdzie się chce mieć IP. Ja wybrałem Azję, można wybrać Amerykę, tak? Wybrałem Azję i kiedy już to jest zrobione, to wpisuję tylko icmarkets.com i co widzimy? No jesteśmy na globalu, czyli ma icmarkets.com global EN. I tak się zmieni, tak można zmienić IP, żeby się zalogować do globala na Seszelach. Natomiast ja też sprawdziłem i niestety muszę powiedzieć Ci, że przy rejestracji nie ma możliwości wybrania Polski, więc można sobie założyć konto w innych krajach, ale niestety wszystkie kraje muszą być spoza Unii Europejskiej. Więc jeżeli mieszkasz w takim kraju, na przykład nawet w Anglii, która jest poza Unią Europejską, albo nawet Albanię można wybrać, albo no którykolwiek z krajów, które są spoza Unii Europejskiej, to bez problemu otworzysz w ten sposób konto na globalu. Natomiast jeżeli, i nawet jeżeli mieszkasz w Polsce, ale masz możliwość potwierdzenia miejsca zamieszkania lub numeru telefonu w tym kraju, to bez problemu otworzysz. Natomiast jeżeli mieszkasz w Polsce, jeżeli masz adres z Polski i telefon z Polski, to ci się, no to jakby nie uda się otworzyć tego konta, więc można oczywiście kombinować, można znaleźć do otwarcia, można znaleźć sobie numer telefonu z jakiegoś kraju spoza Unii, można na Booking znaleźć adres, booking.com, można znaleźć adres, którego się użyje do otwarcia konta, można wpłacić pieniądze i wypłacać pieniądze, natomiast tam jest też taki krok jak weryfikacja adresu i tego się niestety nie uda przejść, jeżeli nie masz możliwości potwierdzenia adresu poza Unią Europejską. Także no niestety IC Markets tak wprowadziło obostrzenia, że już nie tylko tak jak ja zrobiłem, że tylko ominąłem IP, ale w tej chwili już nie da się wybrać przy globalu państw, które należą do Unii Europejskiej. Także z jednej strony pokazuję Ci, jak zmienić IP dookoła świata, Możesz go użyć do założenia konta IC Markets, jeżeli bardzo chcesz, zwłaszcza jeżeli masz kogoś w Stanach albo w Anglii, albo w jakimkolwiek innym kraju, gdzie nie ma, który jest spoza Unii Europejskiej, więc bez problemu też tamten dowód mieszkania uzyskasz. Natomiast dla nas, Polaków, poszukam innego rozwiązania, które oferuje 1 do 500 dźwignię. Cóż, mam nadzieję, że cokolwiek Ci pomogłem. Dzięki wielkie za oglądanie, no i do zobaczenia w następnym filmie.